Witajcie widzowie YouTube'a! Teraz wam pokażę, bo tu był polter. Tu był polter. I co się stało? I kurwa!
Kurwa. Szkoda, że wypiłeś.
Szkoda, że wypiłem, bo zbity kieliszek jest. Polter jest. Kierowca potrzebny, a niestety nie mamy kierowcy.
Spierdalaj, kurwa.
No, wszyscy pijani.
Ale przyjechał jakiś kwadratowy łeb
Wszyscy pijani.
pod sklep.
Pod sklep przyjechali, bombią gównem. Gdzieś tam.
Widziałeś listonosza?
No, pijany jak chuj, bo polter.
Kurwa, mam... Poczta jest do 18, nie zdążymy.
No, polter ogólnie. Zobaczcie, kieliszek zbity. Bo polter polega na tym, że dzień przed ślubem, albo tydzień ludzie robią.
Słuchaj, ty nie dasz rady do wpół do 6 przyjechać, nie?
<laughs> Na tym polega,
Słuchaj, bo jest przekaz do odebrania.
że ten,
Przekaz do odebrania, a poczta jest do 18.
Masz przekaz, Świrek?
że no, że ten, że
Której? Jezu, przepraszam. Zobacz, która jest
O
jak
godzina.
kurwa.
polter to na całego piwa się wylewają
Poczekaj. No.
Kurwa, wszystko. Za 5 piątych.
i ten, i o, no co mu...
A do Obornik dojedziemy?
I taka akcja jest, nie?
No to dobra, to przyjeżdżaj.
Że taka jest ten, że wszyscy pijani się piwa przewalają i...
Na razie. Przepraszam cię.
Nie, po alkoholu się różne rzeczy robi.
Przepraszam. Przepraszam cię bardzo! Wylałam ci piwo!
Ale jest polter, nie? Jest polter. No popatrz, tam zbity kieliszek i mówię, tydzień przed weselem się robi polter. Bo mojego El Breviosa. No i teraz co? Tydzień przed weselem lub dzień przed weselem, na szczęście dla młodej pary, dla przyszłego małżeństwa, zbija się flaszki i kieliszki, bo tak się przyjęło w Polsce. Zabobon taki, że gdy zbijesz kielich i rzucisz gumiakiem, w net wrzucasz filmik. Ja wrzucę w neta tego filmika i dlatego będę miał szczęście po 21, kiedy jest wypłata z AdSense. Z AdSense. Będę miał szczęście, ale drąb, kurwy papy. Szmaty.
<laughs> Polter ceniki, kurwa.
To podarte ryje drąb papy. I ryb, nie. I polter. No nie, no patologia, kurwa. No patologia. O, i zobaczcie, tu jest zbite szkło. Zbite lustro oznacza nieszczęście, zbity kieliszek oznacza szczęście, czyli to oznacza, że zdrowie młodej pary i buch, nie? Na weselu też się zbija kieliszki dla tego, żeby było szczęście. A ja was zapraszam na mój kanał. Jezu, ile razy to mówię.
Ale zapraszam was na mój kanał, że życie jest piękne. Polter jest udany. Piwo się wylało, nie na szczęście, ale może i na szczęście. Cholera wie. I zapraszam was do innych moich filmików. Już mówiłem to? Nie, ale subskrybujcie kanał i na razie.
Zapraszajcie, zapraszam na kanał.
A, i zapraszajcie na kanał i udostępniajcie filmiki. Zobaczcie zbliżenie ostatni raz na...
A ty zaproś na kanał.
A ja zapraszam na kanał.
<laughs> Żeś kurwa zapraszał 100 razy.
I wy zapraszajcie tych, co ja zapraszam. Dobra, na razie to zbyt skomplikowane. Na zdrowie. Życzę szczęścia. No i to było na tyle, bo jest minut 3:40.